Witam. <clears throat> Nie przejmujcie się, to nie jest postanowienie moje noworoczne, że będę was zamęczał filmikami, ale jestem u swojej żony mamy w domu, a mój szwagier to zapalony <clears throat> neo-rekonstruktor i z chłopakami jeżdżą sobie po lasach i udają, nie no, żartuję, i robią rekonstrukcje historyczne, więc wpadłem do niego, do szafy, patrzcie, co ciekawego ma. I popatrzcie, jakie tutaj uniformy, mundury. No, e, mają dużo ciekawych rzeczy. A, a mianowicie część z tych rzeczy to są e, oczywiście repliki. Część z tych rzeczy to oczywiście też oryginały, a część z tych rzeczy jeszcze sami robili. Także popatrzeć tutaj można, co ciekawego, jakie fajne ładownice na magazyny. O kurka wodna. Jest tego więcej, bo to będzie na razie jeden filmik z tego, co wam tutaj pokażę. Bo niestety nie mogę tak tego ładnie pokazać. O, to jest zbiornik na maskę gazową. Takie same jak... O, a tu jeszcze inna ładownica skórzana. A tutaj jeszcze parę ciekawych... A, proszę, tutaj mamy fajny sprzęcior. Hmm. To dla ludzi, którzy lubią rekonstrukcje e, drugowojenne. Oczywiście najciekawsze z tych sprzętów to moim zdaniem są tutaj, bo to mi tak, ten but, to proszę Państwa, wygląda mi na oryginał drugowojenny. Zakładam, że esesmański i to to samo. To mi nie wygląda na, na podróbę. No, chłopaki są zapaleńcami, więc robią to od wielu lat. Nawet kiedyś słyszałem, że ktoś ich wypożycza zamiast płacić za kostiumy i wszystko, to po prostu takie grupy wypożyczają. No, a tu jakieś dorobili się z denteczki. To chyba jest replika. No, ale to, ta pepesza, pepesza, co ja mówię, ten karabin maszynowy, no, czyli w zasadzie pepesza, to jest na pewno re- replika, ale muszę powiedzieć, że bardzo dobra i ciężka. Bardzo fajny sprzęt. Dajcie znać, co sądzicie o takich ludziach, co robią właśnie rekonstrukcję. Tak się jeszcze rozglądam, co tutaj mają rekonstrukcyjnego, ale w tym pomieszczeniu już chyba niewiele. Ale ja nagram jeszcze drugi filmik. A kończąc ten film, no to szczęśliwego nowego. Niestety muszę powiedzieć, oby nie był gorszy jak poprzedni. Miejmy nadzieję, że dla większości z nas będzie lepszy. Pozdrawiam.